Pani marszałek, zaczęła pani już pakować swoje rzeczy w gabinecie marszałka Senatu?
Nie, jeszcze nie. Do końca tej pierwszej części listopada.
Do trzynastego listopada jest pani marszałkiem Senatu zgodnie z umową koalicyjną.
Tak. Zgodnie z umową koalicyjną, a ja jestem zwolenniczką i uważam, że jeżeli się na coś człowiek umawia, to umów trzeba dotrzymać. Co będzie?
To kiedy złoży pani rezygnację zgodnie z tą umową koalicyjną?
Dokładnie w dniu, kiedy będzie mijał ten czas, dowiem się od moich kolegów, od szefa mojej partii, jakie są dalsze losy.
Dzisiaj pani tego nie wie.
Nie.
W kalendarzu posiedzeń Senatu jest piąty szóstego listopada, a potem dopiero dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego listopada. W połowie miesiąca senatorowie się nie zbiorą. No i co wtedy będzie? Będzie Senat bez marszałka?
Przecież to jest tak, że wszystko będzie płynniej, jeżeli będzie taka decyzja. To nie jest problem. Jeżeli ktoś traktuje umowy, honor poważnie, nie ma takich problemów. Wszędzie tam, gdzie politycy zapominają, że się na coś umawiają, podpisują, dyskutują. Przecież umowa koalicyjna nie wzięła się z księżyca, tylko to był efekt pracy, rozmów liderów partii, więc
I pani mówi, jeżeli będzie taka decyzja. Czy to znaczy, że możliwy jest scenariusz, w którym nie ma głosowania nad tym, kto ma być marszałkiem w drugiej części kadencji?
w umowie koalicyjnej jest zapisane, że w Senacie Koalicja Obywatelska może dokonać zmiany marszałka. Koalicja Obywatelska.
Jest napisane tak. Kandydata na marszałka Senatu na okres od czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego do końca kadencji wskaże Koalicja Obywatelska.
Tak.
Czy Koalicja Obywatelska może wskazać panią jako kandydata na marszałka Senatu?
Może, może, albo może wskazać jedne, każdą, każdego z senatora, jeżeli tak postanowi.
Pytanie do pani jako senatorki. Czy pani chce być marszałkiem przez kolejne dwa lata?
Oczywiście, że tak, bo bardzo dużo ciekawych rzeczy rozpoczęliśmy w Senacie. Senat musiał zmienić swoją pracę, bo teraz działamy trochę w innych warunkach niż w poprzedniej kadencji, kiedy marszałkiem był marszałek Grodzki. Rozpoczęliśmy bardzo ważne zadanie wsparcia i współpracy z Polonią znowu. Tak, rozpoczęliśmy wiele konsultacji społecznych. Te trudne problemy, o których się mówi, w Senacie mają miejsce dyskusje, konferencje, spotkania i tu wypracowujemy rozwiązania, co mnie bardzo cieszy, bo i
Ale czy pani już oficjalnie zgłosiła tę gotowość dalszej pracy w fotelu marszałka Senatu?
w ogóle na ten temat, naprawdę, wiesz, w ogóle na ten temat nie rozmawialiśmy, bo nie ma, ale nie ma z tym problemu.
Miesiąc został, pani marszałek. Trudno mi w to uwierzyć. A może jest tak, jak piszą media, że Donald Tusk obiecał pani fotel marszałka Senatu na cztery lata, na pełną kadencję.
Naprawdę. Donald Tusk powiedział, że mam być dobrym marszałkiem i wykonywać swoją pracę najlepiej, jak potrafię.
Przez cztery lata?
Umowa była na dwa, a co będzie dalej, zobaczymy.
A widzi pani wśród senatorów Koalicji Obywatelskiej takich, którzy chcieliby dzisiaj zastąpić panią w fotelu marszałka?
Mamy bardzo, ja powiem tak, mamy bardzo dobrych senatorów z dużym doświadczeniem, wielu byłych marszałków i, i tych, którzy mają buławę w przyszłości. Naprawdę to nie jest problem. Na, na razie,
Kogo pani widziałaby na swoim miejscu w drugiej części kadencji?
na razie widzę siebie na tym miejscu.
Pani